Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. W tym vlogu postanowiłam posadzić kwiatki. Trzy lilie, które już kupiłam, które Wam pokazywałam na kanale. Wsadzę je wszystkie do jednej wielkiej żółtej doniczki, bo jak już wiecie, w ogródku lilie nie za bardzo chcą mi rosnąć, dalie tak, lilie nie, więc musimy to zrobić w inny sposób, a potem z tej doniczki przesadzę je do ogródka oraz posadzę dwa kwiatuszki, po nazwie możecie nie kojarzyć, czyli Holland Park. Posadzę do tych żółtych, małych doniczek, co przesadzałam fiołki. Ja je jeszcze wykorzystam i je posadzę i też je potem przesadzę do ogródka. Pokażę Wam, jak już pomidorki powoli wychodzą. Który będzie większy i silniejszy i przetrwa, no to będzie w moim ogródku warzywnym. A z tyłu mam kwiatuszki, które dostałam od mojego męża w ramach przeprosin. Nie powiem, co przeskrobał, a bardziej co powiedział, ale muszę je już wyrzucić. Na Instagramie pokazałam Wam, zrobiłam zdjęcie, możecie sobie zobaczyć. Nie udzielam się tam za dużo, ale czasami wrzucę jakieś zdjęcie. I chcę Wam jeszcze coś pokazać. Tu mam prostownicę, którą kiedyś nagminnie używałam. Teraz jej nie używam, bo moje włosy się niszczą, one są cienkie, przetłuszczają się, no nie są łatwe w utrzymaniu, te moje włosy. Ale kiedyś często prostowałam włosy. To jest łucznik, to jest bardzo stara prostownica, nie wiem, czy ona jeszcze jest dostępna, ale byłam w łazience, myłam włosy dzisiaj, dlatego nie są tłuste. I zauważyłam, że mam tą prostownicę. Fakt, ładnie mi jak sobie wyprostuję włosy, ale potem w sumie miałam taką manię na kręcenie włosów. Jak już tą manię prostowania włosów przeszłam, tak potem chciałam bardzo kręcić te włosy na loki czy na warkoczyki, bo stwierdziłam, że trochę takie one są grubsze, większe i też mi ładnie, więc każdy ma swoją modę. Jedni prostują, jedni kręcą loki. Ale kiedyś, jak byłam młodsza, bardzo lubiłam prostować włosy. Teraz jestem już bardziej team kręcenia, choć ja też rzadko wychodzę gdziekolwiek, więc <laughs> po prostu ich nie kręcę. Ale to mi właśnie przypomniało, że kiedyś prostowałam włosy.
I teraz, a, jeszcze Wam pokażę, jak gotuję ogórkową. Wydaje mi się, że jeszcze na tym kanale nie pokazywałam. A zupa ogórkowa jest bardzo zdrowa, bo z kiszonych ogórków. Jest dobra na trawienie, na apetyt, na wszystko. Nie pokazywałam, więc Wam pokażę. A resztę zobaczycie sobie w trakcie vloga. Więc na razie idę sadzić kwiatki. Już troszeczkę ziemi wsypałam. O, żeby nam to szybciej szło. Otworzyłam kwiatki. Zacznijmy od Holland Park. Takie fajne. Różne. I od malutkich lilii. Może jeszcze dosypiemy. One powinny być głębiej wsadzone niż te kwiatuszki. Więc sobie tutaj włożymy. Tak. Ładne. Ładne. I posadzone. A teraz będę sadzić nagiętki. To są ziarenka z tamtego roku, więc zaczynamy.
Posadziłam tu jeden rządek. Ten rządek tutaj już przykryłam ziemią. Jeszcze ten nie został. Tu jest Tosia. O. Przejdzie pewnie do sąsiada, znając życie. I zakupuję. Tutaj żonkile sobie rosną. Tu, tu już powoli tulipanki też zaczynają kwitnąć. Jak najdzie mi ochota, to wyplewię. No i te dwa bratki. Ten też już zaczął kwitnąć. A na to czekamy. Tutaj pomidorki sobie ładnie rosną. Tutaj postawiłam moje kwiatuszki, które dzisiaj sadziłam. A jeszcze Wam coś pokażę. Tutaj mam mieczyki, te stare. Jeszcze dokupiłam żółte. O, one są i z tamtego roku, i jeszcze z poprzedniego. Więc mieczyki mam również. I tu mam jeszcze jakieś kwiatki, ale zapomniałam, jak one się nazywają. Zaraz Wam pokażę. To nie są takie słonecznikowe. Nie jestem pewna, no. Jakieś to są. Tak wyglądają cebulki mieczyka wykopywanego co roku. Są takie ciemniejsze, a te młode to są takie jaśniejsze. Jeszcze je nie otwierałam, bo nie będę ich teraz sadzić, ale później. I to są te, co ostatnio kupiłam. A teraz Wam pokażę, jak wygląda nagiętek. Nagiętek wygląda tak. Takie żółte, kolorowe kwiatuszki. On bardzo fajnie rośnie w ogródku, szybko się adaptuje. Jest naprawdę kolorowo i ładnie. Tylko to były stare nasiona i nie miałam obrazka, więc Wam pokazuję. To jest aksamitka. To jest prawidłowa nazwa tego kwiatka. Ale powiedzcie mi, w których regionach przyjęło się, że te kwiatki nazywane są karafiołki. Bo u nas często nazywali te kwiatki karafiołki. I tak je do dziś nazywają. I tak nazywała moja babcia i prababcia. I ja jestem nauczona mówić na nie karafiołki. Ale to są aksamitki. Więc dajcie w komentarzach znać, kto te kwiatuszki nazywa karafiołki.
Zmieniłam tapetę na pulpicie, bo ostatnio zauważyłam, że dalej mam z Halloween i to była już gruba przesada, żeby mieć Halloween cały czas na pulpicie. Więc teraz mam taką wiosenną tapetę i bardzo mi się podoba. Jak już wiecie, ja bardziej wolę tulipany niż róże. Tulipany są u mnie w hierarchii wyżej. Oczywiście najbardziej kocham mieczyki. To są moje ulubione kwiaty, ale to są ogródkowe. Ale co do kwiatów takich w prezencie, jak się dostaje, to powiem Wam, że zdecydowanie tulipany wygrywają, więc ta tapeta jest naprawdę piękna, ma piękne kolory i ona tu musi być, więc ja ją zostawiam i niech sobie tutaj jest. Latem pewnie zmienię, a jak nie zmienię, to też będzie pasować. Kwiaty i pasują na wiosnę i na lato tematycznie. No. Powiem Wam, że ostatnio kupiliśmy sznurek do wieszania prania, ponieważ ostatnio wieszałam pranie i sznurek mi się urwał. Przemek go związał i zamocował, ale wydaje mi się, że on będzie się teraz urywał i jest nowy. Jeszcze go nie zawiesiliśmy, bo nie było takiej potrzeby. W święta nie prałam, a teraz pogoda też nie sprzyja, ale za niedługo będzie bardzo ciepło, więc ten sznureczek się przyda. Będę wieszać, takie pranie zawsze lepiej pachnie, taką świeżością. I kupiliśmy oczywiście klamerki nowe. Bardzo chciałam kolorowe, ale nie było kolorowych, więc wzięłam białe. Ale jeszcze dodam, że moja mama też kupiła klamerki i my się w ogóle nie ugadały. Nic sobie nie powiedziałyśmy, że będziemy kupywać klamerki i mama też kupiła nowe, ale kolorowe. I teraz mamy zapas klamerek w domu. Więc cieszę się, bo teraz będzie fajnie wieszać na dworze, a nie chodzić tam na górę, potem znowu schodzić, chodzić, schodzić, a ta wata na tej górze przynajmniej sobie troszkę odpocznie, bo będę mogła wieszać to pranie na dworze.
Dzisiaj będę gotować zupę ogórkową. Jeszcze Wam nie pokazywałam, ale bardzo lubię zupę ogórkową. Tutaj starłam ogórki na tarce, obrałam kartofle, osobno gotuję, potem ugniotę. Ja pewnie dodam sobie do zupy, a mąż na talerz osobno. Tutaj gotuje mi się moje skrzydełko, jak się ugotuje, to ściągnę pianę z góry, dodam kostki bulionowe, przyprawy, maga, kucharek, pieprz, sól. Będzie bulion, potem dodam ogórki, zatrzepię śmietaną z łyżeczką mąki. Jak ktoś chce, może jeszcze dodać sobie marchewki. My akurat nie dodajemy, ale można i pietruszki dodać. Może ja też dodam, bo w sumie mam na podwórku, to pójdę po nią i dodam w sumie na końcu, ale marchewkę można też dodać. Tu mam brudną łyżeczkę, ale to tam do czegoś używałam. Chyba do mieszania tej zupy. No, to niech się gotuje. Ta pietruszka jest taka malutka, ale mogę troszeczkę urwać do smaku. Urośnie. Powiem Wam, że poniedziałek był bardzo ciepły. Można było chodzić w krótkim rękawie. A dzisiaj jest wtorek i pada deszcz. Więc miejmy nadzieję, że się wypada. Przy okazji podleję mi pietruszkę, bratki, wszystko. I mam nadzieję, że w środę znowu wróci ładne słoneczko. Tam jest Tosia. O, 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 o. Dobrze. Zerwałam troszeczkę i idę. Idziesz? Chodź, chodź. Idziemy, idziemy. Ona pierwsza. Prosto, prosto, prosto. Wybiegała się, teraz wraca do domu. A jednak ta trawa trochę mokra jest. Tam w ogóle jest kałuża. Nie wiem, czy widać. O. Wybiegała się. No idziemy do domu, idziemy. Chodź. Oddalenie. Chodź, chodź, chodź. Chodzimy. Pani przodem. Gdzie pobiegnie? Pewnie pobiegnie do jedzenia. Tu masz jedzenie, Tosia. Tu, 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 tu. Tu, tu. Tu, tu. Ja już ogórków dałam do zupy, ale musi się jeszcze gotować. Wstawiłam kartofelki. Też będą się gotować. A ja zaraz sprawdzę, co ta Tosia chce.
Co pani by chciała? Umyć się? Tosia! Tosia była głodna. Tu ma wodę. W końcu stwierdziłam, że w tej niższej dam jedzenie, w tej wyższej wodę, bo i tak pije mniej niż je. A że obydwie różowe, no to w sumie zostawiłam jedną miseczkę i drugą miseczkę i jest dobrze. Pamiętajcie, jak będziecie chcieli dodawać śmietanę do zupy, to najpierw mąka, śmietana dobrze wymieszać i zahartować śmietanę i dolać z trzy cztery łyżki zupy. Oczywiście zmniejszyć ogień i wtedy wlewać tą śmietanę, bo jak będzie duży ogień i wlejecie samą śmietanę, to się może zważyć, więc trzeba troszkę tą śmietanę w tym kubeczku pomieszać z zupą i dopiero dolać. A wtedy nic złego się nie stanie. Kartofelki się już ugotowały, za chwilę je odcedzę i ugniotę. Zupka ogórkowa jest już podana. Teraz będziemy jedli. Przemek wyśle es em es-a. Powiem Wam, że ja jestem jednak głupia. Ja mam na komputerze taki darmowy program do edycji filmów i ja go używałam tylko do łączenia filmów i do przyspieszenia scen. I byłam święcie przekonana, że w tym programie nie można robić cięć, usuwać jakiegoś kawałka. A tu się okazuje, że można. A ja wrzucałam te filmy, edytowałam tyle czasu, siedziałam tyle czasu przy komputerze. Czasami edytowali to szybciej, czasami wolniej, czasami naprawdę to długo, długo, długo trwało. A tutaj jest sekunda i jest ucięte. A na YouTubie jest tak, że to się zaznacza od minuty do minuty, od sekundy do sekundy. W innych programach to sobie zaznaczasz za pomocą myszki, a tu po prostu jest podziel. I jak sobie podzielisz tą część, tą część, to środek sobie sama usuwasz i to trwa sekundę. I ile czasu byłoby zaoszczędzone. Ale ja jestem głupia. No, ja jestem głupia, zamiast dobrze się temu przyjrzeć, To no właśnie, no właśnie, no. I postanowiłam, że zasadzę karafiołki. Tylko nie wiem, gdzie je dałam. I miejmy nadzieję, że ich nie wyrzuciłam, bo mogą być na strychu, mogą być w jakimś budynku na dworze. I nie wiem, kompletnie nie mam pojęcia, gdzie one są. Może jak watę na górze my kładli, albo jak sprzątałam. I obym ich nie wyrzuciła, bo naprawdę to są takie ziarenka, gdzie można odkładać na dwa sezony i trzy i one sobie leżą w tej torebeczce i z nimi się nic nie dzieje. I no nie mam pojęcia, będę jeszcze szukać, a jak nie, to kupię nowe, bo też chcę sobie zasadzić te kwiatuszki pomarańczowe. Nagiętki są pomarańczowe, te też są pomarańczowe, więc będą ładnie do siebie pasować. A ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Subskrybujcie, łapka w górę i widzimy się następnym razem. Pa, pa!